Członków zarządu szczecińskiego koła PZW nr 72 Troć spotkałem nad kanałem Parnickim, gdzie rozgrywane były zawody kolegów z innego koła. Ale Troć pojawi się tam ostatniego dnia marca. Informacjami o swoim kole podzielili się ze mną prezes Janusz Roguski, jeden z wiceprezesów Wiesław Wołczak i gospodarz koła Czesław Zapała. Macie w swoim gronie niemal 390 członków, ale chyba brakuje kobiet i młodzieży.
Brak tego narybku, no i w żaden sposób nie można, mimo prowadzonych jakichś tam agitacji, rozmowach, kolega z kolegą, synem, żeby namówił, przyprowadził i tak dalej, no ale on nie chce.
Fajnie się pracuje, dobra ekipa jest.
Kobiet nie ma, nie posiadamy. Kobiety każdy w domu trzyma.
No to nie zabieracie ze sobą nad wodę?
No, moja nie za bardzo jest chętna na takie wyjazdy. Nie wiem czemu, ale nie przyjeżdża.
Kobietki to by na ryby przyjechało o godzinie 10, najlepiej jak słońce świeci.
Tak.
O, mamy kolejnego kolegę.
O, proszę.
No, przedstaw się.
Marek Oleba.
Przewodniczący Komisji Rewizyjnej.
O, przypadkowo.
Tak.
Panie Marku, jak sobie dajecie radę w takim razie? Nie macie swojej siedziby, nie macie przystani.
Prezes ma warsztat, w którym się możemy <laughs> spotykać. Dużą halę ma.
Dużą halę to się wszyscy zmieszczą, no ale 300 członków naraz to pewno i tak rzadko kiedy bywa.
Gro informacji można pozyskać w sklepie wędkarskim, który Marek, który prowadzi na Krzywoustego i kolejny sklep na Rapackiego.
No, Marku, pochwal się. Jesteś świeżo utytułowanym mistrzem okręgu w wędkarstwie morskim. Czy to prawda?
Tyle człowiek lat jeździł, że w końcu wypadało wygrać. Na pierwszej turze byłem trzeci, na drugiej turze byłem pierwszy.
No to gratulacje, a nam pozostała jeszcze chwila na marzenia.
Statystyka rocznikowa to tutaj rośnie u nas przez cały czas i nie ma kto obniżyć tej statystyki. To jest ta bolączka właśnie, jeszcze raz powtarzam.
No to życzę odmłodzenia koła, wszystkiego najlepszego dla wszystkich i powodzenia w zawodach.
Dzięki.
Na pewno na jakiejś okręgówce się jeszcze spotkamy.